Witajcie kochani, tu Mario i kolejny odcineczek niespodzianek urodzinowych. Tym razem mamy niespodziankę od szwagierki, od Lucyny K. Zapraszam na jej kanał, który prowadzi, te, również zdrapkowy. Także Lucynka podarowała mi tutaj jakiś tutaj zestawik chyba. Wygląda na zdrapeczkowy. Także muszę się do niego tutaj dostać i zobaczyć, co tutaj będzie. Dziękuję Ci, Lucynko, bardzo za tak miłą niespodziankę. Teraz zobaczymy, co tu się kryje. I spróbujemy to tutaj sobie otworzyć. O! I wyciągamy. Co my tu mamy? A, zdrapeczki. Dobra. Są i zdrapeczki. Dziękujemy. Co my tu mamy? Mamy czarny diamencik. O, widzę w dwóch odsłonach, tak? Dwa numerki czarnego diamencika. Szmaragdowy dolarek. dziesięć razy kasa. Big Love. Elektryzujący cash. I do tego zdrapeczki za dwójeczki. Pensyjka, worek pieniędzy, deszcz pieniędzy, biały kotek i królewska gra. No, zobaczymy, czy zdrapki z jej kolektury okażą się szczęśliwe. U siebie na kanale dużo takich fajnych udaje jej się znaleźć. Ciekawe, czy i dla mnie coś tutaj przygotowała. <laughs> Zobaczymy, ale i tak jakby nic nie było, to Lucynko się zupełnie nie przejmuj, bo to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o tą całą przyjemność z tego drapania. Także cóż, będę się zabierał za drapanie, a Was proszę o pozostawienie dla Lucynki serduszek w komentarzu, no i oczywiście w miarę możliwości oglądanie jej kanału również. I co my tu mamy? Zaczniemy sobie może od królewskiej gry. O, tutaj zdrapeczka z numerem dziewiętnastym i tutaj poszukamy sobie diamencika. I czy takowy uda nam się znaleźć? A zaczynamy od kuferka. Następnie mamy złoto. Mamy różę. Garnek. Worek. Kolczyk i tron. Czyli królewska gra okazała się niestety pusta. Ale to nic, nie przejmujemy się i bierzemy się za białego kotka z numerem osiemdziesiątym szóstym. Tu poszukamy sobie wygrywających liczb, takich jak dwadzieścia pięć i czternaście. No i mamy, co my tu mamy? trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, o tak, a nie, numer zdrapki to był tej drugiej.
trzynaście oboczek, trzydzieści pięć nie, piętnaście oboczek z drugiej strony i dwadzieścia cztery również oboczek, czyli kotek również okazał się pusty. No nic, zobaczymy, czy spadnie na nas może deszcz pieniędzy. Tym razem zdrapeczka z numerem czterdziestym. Szukamy oczywiście pliku i parasolki. Parasolki to jeszcze chyba mi się nie udało znaleźć. I patrzymy, mamy ananaska, koniczynkę, prezent, cukiereczek, awokado, palemka, plecaczek, cytrynka, róża i arbuzik. No niestety nie przyniosło to deszczu pieniędzy, chyba że dla lotto. No ale może trafi się chociaż worek z tymi pieniędzmi, jak nie cały deszcz. Zdrapeczka z numerem pięćdziesiątym i tu szukamy pliku lub siódemeczki. I co my tu mamy? Mamy sejfik, podkowę, kluczyk, jest i plik. O, czyli draping nie będzie pusty, będzie coś na pomnożenie. Portfelik, diamencik, zegarek i skrzynia. A pod plikiem co się tu czai? Czai się dwa złote. Super. Coś na pomnożenie będzie. I ostatnia z tych dwu-, dwuzłotowych zdrapeczek to pensyjka z numerem czterdziestym trzecim. I co my tu mamy? Tu będziemy szukać dwadzieścia osiem i trzydzieści cztery. Dobra, a co dali? Dali nam dwunastkę, szósteczkę, dziewiątkę. E, co tutaj jeszcze jest? Jedyneczka. O, trzydzieści cztery, czyli tutaj będzie wygrana. I dwadzieścia sześć, a po trzydzieści cztery kryje się, ła, całe dwa złote. Super. Czyli już mamy cztery złote. Coś tu na mnożenie zaczyna rosnąć. Zabieramy się wobec tego za te zdrapki za pięć złotych. I może tutaj będą dorzucać coś więcej. Tu mamy zdrapeczkę z numerem trzydziestym drugim i szukamy oczywiście wygrywających liczb. I szukamy tak trzydziestki dwójki, czwóreczki, czterdzieści jeden i dwanaście. A co nam tu dali? O, zaczynamy wysoko od czterdziestki, ale to jest przy okazji oboczek. dwadzieścia siedem nie pasuje, jedyneczka nie pasuje, czternastka nie pasuje, trzydzieści jeden oboczek, dwadzieścia dwa nie pasuje, dwadzieścia trzy również nie. trzydzieści sześć, dwanaście. O, coś się trafiło. Fajnie. I trójeczka. A pod dwunastką mamy... Wow, cała dyszka. Super. Fajnie. A w bonusie będzie żarówka? Nie, tu są wisienki. No, to dyszka bardzo ładnie. W elektryzującym cashu. Odkładamy do wygranych. Także widzisz, Lucynko, udało się znaleźć zdrapeczki pełne również. Także fajnie. Co my tu mamy? czterdzieści jeden numerek. I czy uda się nam w końcu znaleźć napis love? No i oczywiście wygrywające liczby. A szukamy tym razem dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, osiemnastki i siedemnastki. I mamy tutaj tak trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, no trzydziestek to my w ogóle nie mamy, dwadzieścia siedem oboczek, szesnaście również oboczek, dziewiętnaście również oboczek, tylko że z drugiej strony, czternaście, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia dziewięć oboczek i trzydzieści trzy. No Big Love niestety był pusty. No dobra, przechodzimy wobec tego do dziesięć razy kasa. Zdrapeczka z numerem trzydziestym dziewiątym. I co, szukamy tych mnożących znaczków, tak? Lub oczywiście pasujących liczb. I co tutaj nam wykombinowali? Mamy tak trzydzieści dwa, trzynasteczka, czterdzieści jeden i dwadzieścia trzy. A co tutaj próbują nam dać? dwadzieścia sześć, szesnaście nie pasuje, piętnaście nie pasuje, trzydzieści pięć również nie, trzydzieści trzy to jest oboczek, jedyneczka, dwadzieścia dwa również oboczek, dwanaście oboczek, trzydzieści cztery nie pasuje i czterdzieści jeden, no patrzcie, znowu wygrana. I co my tu mamy? Wow, dyszka. No pięknie, pięknie. Kolejna wygrana zdrapeczka. I to znowu podwójnie w stosunku do stawki. Elegancko. Kolejna zdrapeczka to szmaragdowy dolarek. I tu szukamy drożdżóweczki. I co my tu mamy? osiemnaście, piętnaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć. A dali nam tu siedemnastkę, dwójeczkę, trzydzieści, dwadzieścia cztery i ósemkę, a niżej dwadzieścia pięć oboczek, siódemka, dwadzieścia osiem, szesnaście i jedenaście. No szmaragdowy okazał się pusty, ale to nic.
I zostały nam dwie zdrapeczki czarny diament. Tu się zmieścimy, czy się nie zmieścimy. Lekko, leciuteńko sobie poprawimy. I tu będziemy szukać gwiazdy oraz diamentu. Zdrapeczka z numerem trzynastym najpierw. I co my tu mamy? O, to, to się fajnie drapie. dwanaście, piętnaście, taka bardzo miła warstwa. trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery i ósemeczka. I czy uda się coś tutaj dopasować? I mamy czterdziestkę, dziewiątkę, e, trójeczkę, osiemnastkę i szesnastkę. No w pierwszym rządku niestety nie było. A w drugim dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden oboczek. O, jest piętnaście, będzie wygrana, super. Siódemka, szóstka, trzydzieści siedem, trzynaście. O, tak jak numer zdrapki. O, ósemka, druga wygrana. Jedyneczka, no to super zdrapeczka się trafiła. dwadzieścia dziewięć, czwóreczka, siedemnaście, trzydzieści dziewięć i trzydzieści sześć. No dobra, czyli tutaj idziemy, to byli, mieliśmy. Mieliśmy pod piętnastką mamy dyszkę i pod ósemką, wow, mamy dwie dyszki, to razem trzy. Trzy dyszki na tej zdrapeczce, no proszę, proszę, elegancko. Widzisz, Lucynko, udało się trafić elegancką zdrapkę. Super, dziękuję bardzo. I teraz jeszcze ostatnia zdrapeczka, ostatni czarny diament z numerem dwunastym. Zobaczymy, czy te dwie obok siebie będą równie szczęśliwe. I popatrzmy, mamy trzydzieści jeden, dwanaście, o, tak jak numer zdrapki. jedenaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa. I co my tu mamy? Mamy trzydzieści siedem, ósemeczkę, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć oboczek, siódemeczka, trzydzieści osiem, do tego dwójeczka, dziewiątka, szesnaście, dwadzieścia trzy i piąteczka. Dobra, ostatni rządek. Trójeczka, czternaście, dwadzieścia osiem I trzynaście. Ostatnia szansa, trzydzieści trzy. No ta ostatnia okazała się pustaczkiem, ale tym się zupełnie nie przejmujemy. Bo naprawdę yy, na to, co Lucynka tutaj, czym mnie uraczyła z tą niespodzianeczką, no to naprawdę mamy tutaj czarny diament, za, który przyniósł trzy dyszki. dziesięć razy kasa dyszka, elektryzujący cash również dyszka, to już jest pięćdziesiąt złotych. I dwie dwójeczki, pięćdziesiąt cztery złote, no proszę. To nawet przy tym wkładzie pięćdziesiąt złotych, no to jest plus. A dla mnie to już całkowity, bo to prezent. Także Lucynko, bardzo Ci serdecznie dziękuję. Was, kochani, zapraszam na jej kanał. Oglądajcie Lucynkę również, bo bardzo fajnie prowadzi swoje drapingi i również wygrywa. Także ma chyba dobrą kolekturę, bo to z niej to pochodzi. <laughs> Także cóż, zapraszam Was, kochani, na kolejne odcinki jeszcze z tej serii, bo zostało mi troszeczkę z tych niespodzianek, które dostałem. Muszę jeszcze parę odcinków z tego jakby powstanie. Zobaczymy się niebawem, a tymczasem żegnamy się. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!